Na dzisiaj Ewangelia według świętego Mateusza, 12 rozdział, sama jego końcówka, od 46 wersetu do końca. Mateusz 12, 46 do końca rozdziału. Jeśli masz ze sobą Pismo Święte, otwórz. Zachęcam też i przypominam, żeby nosić jako ten taki widoczny znak tego, że jest dla nas ważne, że idziemy za Nim. Ja odczytam ten fragment, a ty spróbuj też go zobaczyć. Przede wszystkim oczami wyobraźni spróbuj widzieć, co tam się stało w tym wydarzeniu, które zaraz sobie przypomnimy, no i w którym przyjdzie Jezus przecież. Gdy jeszcze przemawiał do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na dworze i chcieli z nim rozmawiać. Ktoś rzekł do niego: oto twoja matka i twoi bracia stoją na dworze i chcą pomówić z tobą. Lecz on odpowiedział temu, który mu to oznajmił: Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, rzekł: oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Oto Słowo Boże. Mam nadzieję, że zobaczyłeś tą scenę w wyobraźni. Jest kilka takich scen w Biblii, które ja pamiętam, że z mojego dzieciństwa jeszcze próbowały, czy w tamtym czasie powodowały niezrozumienie tej danej sytuacji, że trochę się denerwowałam na Jezusa. Nie wiem, czy wy tak mieliście takie fragmenty w Biblii kiedyś, gdzie się trochę denerwowaliście z powodu niezrozumienia. Bo myślałam sobie, no jak ten Pan Jezus, no przecież matka przyszła, jacyś tam jego krewni, jak mógł tak źle ich potraktował? Mógł ich przecież potraktować lepiej. Miał ktoś coś takiego kiedyś? To się przyznajcie, możecie rękę do góry podnieść. O, nawet całkiem sporo ludzi, sporo osób się tutaj identyfikuje z tym odczuciem. Ale dobrze, my chcemy coś więcej zrozumieć i za czymś więcej pójść. Jest kilka takich fragmentów, które w jakimś momencie nawet życia może byśmy chcieli zamknąć na nie uszy, albo żeby ich nie było, byłoby nam po prostu łatwiej, prościej coś wytłumaczyć. Ten fragment o podatkach na przykład z wczorajszej Ewangelii.
Kiedy Jezus mówi, nie, no kiedy go próbują wystawić faryzeusze na próbę, on mówi, no nie, nie wystawiajcie na próbę, to jest proste, weźcie monetę, weź denara, popatrz jak on wygląda i żyj w ten sposób. To, co należy do Cezara, oddaj Cezarowi, to, co należy do Boga, oddaj Bogu. No ale kilka jest co najmniej takich. Ale chciałabym od tego, co było takim odskoczeniem niejako od tematu, wejść już w niego i takie prowokujące stwierdzenie. Wiara to jest moja prywatna sprawa. Zgadzacie się z tym? O, co za towarzystwo się tu zebrało w tym kościele, a wyszlibyście poza niego i najprawdopodobniej przyznano by mi rację, powiedziano by mi, że jestem dość poprawnie polityczna, że jestem fajna, fajna koleżanka. Wiara to moja prywatna sprawa. To jest prawdziwe, ale trzeba dodać jeszcze drugie zdanie. To jest prawda, o ile nie zależy mi na zbawieniu innych ludzi. Jest wtedy, zgadzacie się teraz? Wiara to moja prywatna sprawa, o ile nie zależy mi na zbawieniu innych ludzi. No, de facto można by tak, rozważałam jakiś czas na ten temat, z tydzień, 2 tygodnie temu. Za chwilę doszlibyśmy do wniosku, że nie wykształciła się w tym człowieku, który tak myśli, miłość. Bo największym wyrazem miłości człowieka do człowieka to jest zabiegać o jego zbawienie. No i dobrze, ale pójdźmy za tą wiarą, pójdźmy właśnie w tej logice. Więc wiara i relacja z Jezusem powinna odzwierciedlić, rezonować w relacjach. Czy z tym się zgadzacie? Wiara i relacja z Jezusem powinna rezonować, odzwierciedlać się, odbijać w relacjach człowieka z innymi ludźmi. Jest tu zgoda na to? Tak kiwacie niektórzy głowami, możecie to zrobić tak zdecydowanie, jeżeli się z tym zgadzacie. No i teraz takie znów pytanie. Dlaczego Jezus ma być najważniejszy? Dlaczego Bóg ma być najważniejszy w życiu? O może tak. Ma być najważniejszy czy nie? Zasadniczo, okej, dobra. No jeżeli ma być najważniejszy, to dlaczego Jezus, dlaczego Bóg ma być najważniejszy? Niby proste pytanie, a można go sobie pokomplikować, próbując znaleźć jakąś dziwną na niego odpowiedź. Ja się doszukałam w sobie samej chyba najprostszej z możliwych odpowiedzi. Podzielę się z wami tą odpowiedzią moją. Dlatego, inaczej, ta odpowiedź jest jakby pytaniem, a dlaczegoż to miałby być ważniejszy ktoś, kto nie jest Bogiem?
Zgadzacie się z tym? A dlaczegoż to miałby być ktoś ważniejszy od Niego? Dlaczego On miałby nie być najważniejszy, jeżeli nie jest Bogiem? No więc Bóg ma być najważniejszy z prostego powodu, bo jest Bogiem. No i tyle. I nie dyskutujmy o tym więcej. Ale w tej chwili wracamy do naszego 12 rozdziału i może od 46 wersetu zacznę, bo jakoś ten fragment bardzo mocno mnie nurtował i trochę zaczęłam szukać. I zaczęłam szukać w greckim tłumaczeniu, zresztą padre mi przypomniał podczas Pięćdziesiątnicy, że przecież można, a nawet i trzeba, więc sięgnęłam tam i szukałam jakiegoś słowa, żeby się zaczepić, czegoś, co mnie zaintryguje. I już mówię, co mnie zaintrygowało. Właściwie to coś dzieje się tam już w pierwszym zdaniu. W Biblii Tysiąclecia ono brzmi tak. Gdy jeszcze przemawiał do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na dworze i chcieli z nim rozmawiać. W oryginale to brzmi trochę inaczej. Tam jest tak, że matka i jego bracia stanęli na zewnątrz, szukając go. I sprawdziłam to słowo szukając, to słowo szukać, co ono w rzeczywistości znaczy, co język grecki kryje za tym słowem. I to mnie zatrzymało i już wiedziałam, w którym kierunku powinien to dzisiejsze głoszenie iść. Mianowicie to słowo, ono nie oznacza tylko takiego, wiecie, zwykłego szukania, że sobie tam czegoś szukam, zgubiłem tego i szukam, bo chcę to znaleźć. Kiedy tam jest takie stwierdzenie, że oni go szukali, to ono raczej oznacza, że oni żądali czegoś i była w nich mocne pragnienie, a nawet żądza w stosunku do tegoż Jezusa, żeby go mieć dla siebie. Kiedy to zaczęłam czytać, to raczej zrozumiałam w tej scenie właśnie coś takiego, że Jezus jest z tymi uczniami, jest tam z nimi, coś robi, formuje ich najprawdopodobniej. Przychodzi jego matka i ci bracia i roszczą sobie prawo do tego, żeby tego Jezusa, który zajmuje się tym, co kazał mu robić Ojciec, mieć dla siebie. Rozumiecie? Rozumiesz? Zawłaszczyć go niejako. Chcieli go dla siebie, żądali czegoś od kogoś, takie pożądanie osoby. No i to jest możliwe w relacjach. Czasami chcemy mieć kogoś dla siebie, nie? No i potem zastanawiając się właśnie nad Jezusem, stwierdziłam, że no nie ma nikogo, w stosunku do kogo można by było przypatrzyć się i lepiej odnieść jego relacje do naszych. Że on jest najlepszym wzorem relacji, że przecież nikt, żaden inny człowiek nie jest Bogiem, jest tylko jeden Bóg człowiek, Jezus Chrystus. Więc relacje, które On tworzył, są najlepsze, najbardziej poprawne, święte. Na tych relacjach powinniśmy się uczyć. I idąc tym torem, no to już było bardzo proste, no jakie relacje tworzył Jezus? Kto jest pierwszą osobą, z którą na pewno miał relację, jak myślicie? Wy na pewno wiecie, co powiem. Kto?
Z ludzi, chodzi mi o ludzi, może tak. Matka, mama, Maryja, po prostu. I z tą relacją jest stosunkowo prosto i na pewno Jezus też miał z tą relacją prosto. Z jakiego powodu? Patrząc już na ten 46 werset, kiedy Jezus mówi, że kto pełni wolę Ojca mego, ten jest mi bratem, siostrą i matką. No matka Jezusa to jest osoba wyjątkowa. I w tej relacji Jezus mógł tak naprawdę postawić na miłość, miłość, miłość. Tak sobie to nawet napisałam. Tam była miłość, miłość, miłość. I dlaczego w tej relacji tak mogło być? No bo jego matka była w pełni poddana woli Ojca. Wtedy, kiedy powiedziała swoje fiat, to już był pierwszy znak tego, że ta kobieta słucha Boga, słucha Ojca, Jego słowo jest dla niej najważniejsze. I Jezus, kształtując relację ze swoją matką, mógł po prostu w pełni tą relację napełnić, można powiedzieć, oddać się miłości. Tam mogła być tylko miłość. Natomiast jeżeli zapytam o kolejną osobę, czy osoby, z którymi kształtował, z którymi Jezus miał relację, to myślę, że wielu przyjdzie zaraz na myśl, przyjdą uczniowie. Po prostu ci, z którymi spędził bardzo dużo czasu w tych 3 latach, o których czytamy w Biblii. No i tam oczywiście w tych relacjach też u podstaw, skoro Jezus jest Bogiem, a jest Bogiem pełnym miłości, to w każdej relacji, którą tworzył Jezus, zawsze jako ten pierwszy czynnik będzie miłość. Więc tam w relacjach z uczniami była miłość. Ale Jezus gromadzi swoich uczniów i tworząc z nimi relacje, ma tam jeszcze jakiś cel, nie? Wiecie, miał czy nie? Czy tak się spotykali i tak mi mówił, jak ja was kocham, moi kochani uczniowie, takich przytulał, ci wszyscy mu tam na sercu. Tak czy nie? Coś jeszcze. Więc ja bym powiedziała, że w tej relacji bardzo ważna była formacja. Jezus postanowił właśnie tych 12 mężczyzn uformować, żeby kontynuowali jego misję. Więc w tej relacji w stosunku do uczniów była, jako podstawa była miłość, ale tam była jeszcze formacja. Tam był ten bardzo mocno zarysowany element i między tą formacją, miłością tam się przeplatała przyjaźń. Ale nie z wszystkimi jednakowo. Zgadzacie się? Nie z każdym z uczniów tworzył jednakową relację z przyjaźni. Z niektórymi miał tą relację bliższą, z niektórymi troszkę bardziej luźną. Marta i Maria, pamiętacie takie? Są takie kobiety w Ewangelii? Można by je było nazwać, także ich brata Łazarza, przyjaciółmi Jezusa. No i tam również, zobaczcie, to znów inny rodzaj relacji. Tam jest oczywiście miłość, ale tam zamiast tej formacji, która wcześniej była na drugim miejscu, no to tam się wybija na drugie miejsce przyjaźń. Tam jest relacja przyjaźni. Jezus chce odpocząć, idzie do Betanii, wybiera się do domu swoich przyjaciół, spędza tam fajnie, miło czas, jest ze swoimi przyjaciółmi. Czy Jezus tworzył relacje z celnikami i grzesznikami?
Tak, oczywiście, że tak. Nie uciekał od nich. Wszędzie, gdzie człowiek wchodzi w dialog z drugą osobą, traktuje ten dialog poważnie, tam się tworzy relacja. Więc z celnikami i grzesznikami Jezus wchodził w relację, ale znów, jakie tam są elementy? Jest miłość, zawsze jest miłość jako pierwsza. Ale co Jezus przyświeca? Jaki cel, kiedy rozmawia z tymi celnikami, grzesznikami? Kiedy spożywa z nimi posiłki, kiedy z nimi jest? Przyjaźń? Kiwnijcie głowami w którąś stronę, tak po polsku. Przyjaźń, tak czy nie? Nie, niektórzy kiwają. Formacja? No ale formuje się tych, którzy już idą za Bogiem. A może tam raczej chodziło najpierw o nawrócenie, udzielenie przebaczenia, przyprowadzenie człowieka do doświadczenia Boga. Zgadzacie się z tym? W tej relacji chodziło o coś zupełnie innego. Miłość, nawrócenie, przebaczenie. I oczywiście później taki celnik będący grzesznikiem mógł stać się uczniem Jezusa, ale dopiero po przejściu tego procesu. Faryzeusze. Kochał Jezus faryzeuszów? Na pewno. Nie miejmy co do tego wątpliwości. Ale wchodząc z nimi w jakiś kontakt, w jakąś formę relacji, celu. Zaprzyjaźnimy się i zjemy wspólnie razem posiłek, będzie fajnie. Tak czy nie? Tak? Nie. Co on robił w stosunku do faryzeuszów najczęściej? Napominał ich. Napominał ich. I teraz zobacz. Postawa Jezusa wobec tych poszczególnych ludzi, a oczywiście wybrałam te kilka grup, można by tu było może jeszcze coś dodać, na pewno można by było. Postawa Jezusa czym jest uwarunkowana? Nie tym, kim kto jest. Nie czy jest spokrewniony, czy jest ciotką, wujkiem, babką, sąsiadem, czy kimś tam. Tylko postawa Jezusa wobec osoby danej jest uwarunkowana jego stopniem zażyłości z Bogiem. Rozumiecie? Rozumiesz? Tym się kieruje Jezus. I teraz, no właśnie, patrząc na to, przykładając to do naszego życia, do życia chrześcijan, no już wiemy, że popełniamy błędy. Już wiemy, że te błędy nam towarzyszą. Jakie one są? Jakie one mogą być? No, chrześcijanie mają obok siebie ludzi, którzy nie pełnią woli Ojca. Macie takich? Wiecie, że oni nie pełnią woli, że Bóg by chciał coś innego dla tych ludzi, żeby oni w inny sposób żyli. No i mają takich ludzi wokół siebie. Ja nie mówię, że to jesteś ty, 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 czy my tutaj, tylko mówię ogólnie. A chcą dawać tym ludziom na przykład tylko miłość i przyjaźń. Czy to jest wzorowanie się na postawie Jezusa? Czy tak się da?
Już wiemy, że nie. Jezus tak nie robił. On przyjaźnią, tym uczuciem szczególnym dzielił się z tymi, którzy już idą za Ojcem. Nie? Dobra. Jaki błąd jeszcze mogą popełnić chrześcijanie? Mogą na przykład, i robią to nieraz, radzą się niechrześcijan albo ludzi, którzy nie idą wprost za Bogiem i Jego Słowem. Radzą się ich i myślą, że uzyskają świetną pomoc do decyzji w swoim życiu. Tymczasem to jest niemożliwe, to jest nierealne. Bo czasami może ktoś, no nie wiem, na przykład udzielić komuś rady, jak sadzić tam kwiatki w ogrodzie, nie? To okej, ale mówię o sytuacjach, o decyzjach co do życia, które odbijają się na życiu duchowym, na kierunku życia człowieka. Tutaj się tak nie da. Dalej. Co próbują nieraz robić? Budować przyjaźń pełną niedopowiedzeń. Budować przyjaźń, znajomość z kimś, kiedy ten ktoś drugi, ta druga osoba nie wie, kim jest ten chrześcijanin, który tą relację buduje. Albo odwrotnie, ten chrześcijanin nie wie, kim jest ta osoba druga i czym ona tak naprawdę żyje. I budując taką przyjaźń, ona jest z góry skazana na porażkę. Ona się nawet może rozwinąć, ale ona w pewnym momencie zaskutkuje jakąś złą konsekwencją. Dalej. Zdarza się chrześcijaninom bezkrytycznie budować związki. Chodzi mi o takie związki damsko-męskie, wchodzić w związek na przykład z osobą niewierzącą. I nie mówię, że to jest niemożliwe, że tak się czasami nie da, ale robiąc to bezkrytycznie, nie wiedzą, na co się narażają. No bo w relacji małżeńskiej powinna być miłość, powinna być przyjaźń, powinno być partnerstwo. A jeżeli ktoś jest niewierzący, to patrząc tymi kryteriami Jezusa i tą miłością, która się powinna kierować troską o zbawienie człowieka, to taka dziewczyna, taki chłopak, taki mężczyzna czy taka kobieta powinni tą swoją przyszłą żonę czy męża najpierw nawracać, a nie budować partnerską i pełną przyjaźni i miłości relację. No i właśnie, to jest to. Nie umieją określić priorytetu w relacjach i stąd popełniają błędy. I stąd są kaleczeni, stąd są ranieni sami siebie na skutek własnych decyzji. I kiedy w zeszłym tygodniu głosiłam temat, ten, który był w zeszłym tygodniu, o tych różnych decyzjach, o mentalności, o budowaniu, o tej ciężkiej pracy, którą każdy chrześcijanin, każdy radykalny uczeń powinien włożyć w to, żeby rzeczywiście iść za Jezusem, to nawet chyba nie zdążyłam usiąść i już pomyślałam, Marzena, brakuje tam jednego punktu. To był punkt o relacjach. To jest ten właśnie punkt, że bez niego się po prostu nie da. I teraz jaka jest wskazówka dla radykalnego ucznia? Czyli wierzę, że dla nas wszystkich tutaj. Co robić? No, kluczem do relacji nie jest stopień pokrewieństwa, ani nic z tych rzeczy, z tych ludzkich. Kluczem do relacji jest stopień relacji danej osoby z Bogiem. Dopiero jak go znam, to wiem, jak kształtować relacje z tą osobą. I to nie znaczy, że mam uciekać od niewierzących albo od osób, które błądzących. Ale muszę wiedzieć, co chcę tym osobom w relacji z nimi dać. Inaczej one, te osoby mogą coś mi dać, co de facto mnie zepsuje i zniszczy moje życie. Tak też się może przecież stać. Relacja to jest coś, to jest więź, związek z drugą osobą, gdzie jest wymiana darów. A jeżeli te dary są złe z jednej strony, to przyjmujemy coś, co jest niewłaściwe. Drugie, pomyśl, jeśli krewny, ktoś, kto jest bliski, tak, tak po ludzku patrząc, nie w tych kryteriach Bożych, gardzi Bogiem, jest na przykład osobą, która głosi, czy jakieś herezje, może się zdarzyć? Może się zdarzyć. Albo wręcz wypiera się Boga, albo robi jakieś złe rzeczy przeciwko Bogu. To jeżeli dla mnie Bóg jest najważniejszy, tak, a powinien być, to musi wpłynąć na kształt mojej relacji z tą osobą. No nie mogę się zaprzeć tego, z którym chcę kształtować moją najważniejszą relację, tą pierwszą, pierwszorzędną. Przypominam Ewangelię Świętego Mateusza, 18 rozdział, na przykład 17 werset o upomnieniu braterskim, kiedy Jezus mówi, że jak już przejdziesz konkretną drogę z drugim człowiekiem, który grzeszy i popełnia konkretne zło, to możesz nawet dojść do tego punktu, że ktoś ci się stanie celnikiem i grzesznikiem. Ilu z nas ma na swoim koncie grzech w postaci tego, że nigdy nie doszedł do tego muru? To ja się pytam, czy tylu z nas, czy my wszyscy nie mamy wokół siebie grzeszników, że nie dochodzimy do tego punktu? Czy żyjemy raczej niezgodnie z wymogami Ewangelii, które daje Jezus? No i później jakby wracamy do tego, co było tydzień temu w poprzednim temacie. Mamy życie, w którym nie ma równowagi, jest nieporządek i nie ma pokoju. I nie wiemy, którymi drzwiami on się wkrada pokój w nasze życie. Czasami będzie się też wkradał przez niewłaściwie budowane relacje. I teraz powtarzam jeszcze raz to, co na początku padło. Kochać drugiego człowieka tak naprawdę, taką czystą miłością. I wszystko jedno, czy to mężczyzna kocha kobietę, czy kobieta mężczyznę, czy to są dwie kobiety przyjaciółki, w jakichkolwiek konfiguracjach. Naprawdę kochać i darzyć kogoś czystą miłością, to po pierwsze jest pragnąć zbawienia dla tej osoby. Czy mówicie na to amen? Że to jest najważniejsze, żeby ta osoba, ten człowiek znalazł się w niebie. Czy może być coś ważniejszego? Czy mój wizerunek, to, że jak komuś coś powiem, to powinno być dla mnie ważniejsze niż zbawienie tego człowieka? Ile razy boimy się coś powiedzieć, nie robimy tego, stoimy w rozkroku.
Bo boimy się, że stracimy na opinii, że ktoś sobie coś pomyśli, że przestanę już być taki fajny, taka fajna w oczach tej drugiej osoby. Tymczasem być może, że przestanę być taka fajna. Wiele razy przestałam być. Wiele takich sytuacji mam na koncie w swoim życiu, że nawet ktoś zerwał ze mną kontakt. Czasami to były sytuacje przykre, zwłaszcza wiele lat temu mi się przydarzyły. Ale to są relacje, które po prostu takie sytuacje, one się w pewnym momencie muszą zdarzyć. Dlaczego? Bo relacje, w które wchodzimy, one przynoszą określone skutki. My oddziaływujemy na siebie i musimy w tych relacjach, jeżeli chcemy, jeżeli chcesz żyć w zgodzie z Ewangelią, jesteś zobowiązany, żeby w tych relacjach być sobą, być prawdziwy. I jeżeli nie bierzesz wcale pod uwagę tego w relacjach, czy ktoś pełni wolę Ojca, to o czym mówi Jezus w tym 46 wersecie 12 rozdziału Mateusza, to rzeczywiście wprowadzasz nieład, ten nieboży porządek. Boży porządek to jest równowaga i pokój. Nieboży porządek to jest nieład. I teraz słuchajcie już krótko, wnioski. Wnioski z tego spotkania. Ktoś mi ostatnio napisał, że trudne te głoszenia są moje ostatnio. Trudne są, nie? Wymagające. Ale jeżeli coś jest trudne i wymagające, to znaczy, że to ma moc przemienić twoje życie, jeżeli pójdziesz za tym. Ewangelia jest z jednej strony prosta, a z drugiej strony kładzie wymagania i my się z tym zmagamy. No ale idziesz za Jezusem, to On cię nie zostawia. Więc wnioski. Bóg jest najważniejszy, bo jest Bogiem. Także w relacjach ma być najważniejszy. W każdej z relacji. Nie ma takiej relacji w życiu człowieka, gdzie mógłby sobie to wytłumaczyć jakoś. Bo zawsze to będzie pokrętne. Bóg jest najważniejszy i także w relacjach chce być najważniejszy, czyli na tym szczycie hierarchii. Dalej, nie można takiej samej relacji tworzyć z wszystkimi, nie da się. Te relacje będą różne, tak jak Jezus stworzył różne relacje i one były uzależnione od tego, w jakim miejscu względem Ojca był ten dany człowiek. Dalej, mamy tworzyć relacje na wzór relacji Jezusowych. Czy to przyjmujecie? Brzydko się mówi, czy to kupujecie, czy kupujecie ten towar. Ja bym powiedziała tak, nie kupujcie, ale zapytaj teraz podczas modlitwy Jezusa, czy to jest to. Czy On pragnie, żebyś coś może w swoim życiu uporządkował? A może, jeżeli w twoich relacjach jest porządek, bo może tak być, to może On chce, żebyś dzisiaj Mu powiedział, jak On jest bardzo ważny dla ciebie i że chcesz to odnowić, że On jest dla ciebie najważniejszy, że On jest twoim Bogiem, że On jest twoim największym, najcenniejszym przyjacielem, tym, którego stawiasz absolutnie na pierwszym miejscu. I wtedy ten wieczór dzisiejszy, on będzie bardzo dobry, nie będzie stracony. Coś poukładasz w sobie, a Jezus znów przyjdzie, tak jak przyszedł w Eucharystii, przyszedł w modlitwie, przyjdzie także i teraz.